Na samym początku mam dla Was wyniki konkursu, w którym aż 5 osób wygrało prezent z listy i tutaj są właśnie te osoby, które wygrały, a więc gratulacje. I dziś mam dla Was kolejny konkurs na Dripa. Jedyne, co musicie zrobić, to zostawić łapkę w górę, subskrypcję i napisać w komentarzu swój nick na MobiStarPlanet, a ja zapraszam do oglądania. Hejka, z tej strony ja, Zaspana, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj jestem tutaj właśnie z Tak, tutaj Pymika się teraz wita, no właśnie.
Pymiką.
I dziś nagrywamy odcinek wyścigi na parkurach, których po prostu będziemy na 3 parkurach i po prostu kto wygra. O, możecie właśnie zostawić subskrypcję i po prostu kto wygra, czyli jak na przykład będzie 3-1 albo 2-1, no to po prostu ktoś wygrywa wtedy dripa, więc zapraszam do oglądania. I my już teraz właśnie idziemy na pierwszy parkour, właśnie teraz Pymika, czyli właśnie Wyka. Zapraszam na jej kanał, link będziecie mieli do jej kanału w opisie. No i już właśnie idziemy na pierwszy parkour.
Okej, no i pierwszy parkour to jest taki trudny parkour.
No i zaczynamy go przechodzić. Okej, ten parkour już będzie łatwy, więc to będzie coś fajnego. Mam nadzieję, że ten parkour właśnie przejdę szybko i zobaczymy. Dobra, tutaj szybko sobie przechodzimy, bo czas jest ważny. O nie, to jest ten klocek. To jak ja teraz mam to przechodzić? Okej. Tutaj nie? Tutaj też nie? To tutaj. Tak. Uważać. O nie. O nie, ej! Co? O nie! Ja muszę od nowa. Przeszłam 2 minuty 13. Okej, i tutaj wy zaraz będziecie mieli właśnie screena, jaki właśnie czas miała tutaj Pymika, czyli Wyka, Wika. I tutaj właśnie miała minutę 52, czyli wygrywa tą pierwszą rundę, bo ja właśnie miałam 2 minuty i tam chyba 13 sekund, więc idziemy na drugi parkour.
Okej, no i tutaj mamy drugi parkour,
szalony parkour, a więc teraz go sobie przechodzimy. Tutaj trzeba wejść. O nie.
Jak ja dawno nie grałam w te parkury, serio. Tutaj chyba wydaje mi się, że Pymika wygra i wygra tam Dripa. Znowu pierwsza Pymika, a ja jeszcze nie przyszłam. Hej, i ty, o właśnie. Okej, przeszłam 52 sekundy i wow. O nie, Pymika tutaj miała 37 sekund i tutaj wy widzicie, więc już jest 2 do 0, więc już tutaj wychodzi, że Pymika wygrała. Okej, a więc właśnie Pymika wygrała 3 do 0, bo ja niestety jestem nobem w parkurach i teraz daję właśnie jej dripka. Okej, i tutaj jest Pymika, a więc ja już daję dripa. Okej, no i tutaj mamy właśnie czapkę drip, którą właśnie dam Pymice i w ogóle tą czapkę drip kupiłam sobie z innego konta i ja zamiast na właśnie tamtym koncie kupić sobie przecenę i kupić tą czapkę za chyba 15 tysięcy, bo ta czapka chyba 30 tysięcy kosztuje, no to ja ją kupiłam za 30 tysięcy, więc straciłam trochę starcoinsów. No i tą właśnie czapkę drip, którą kupiłam, właśnie teraz daję Pymice. No i to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Przypominam o konkursie na dripa. No i pa pa!